Wpłacił 3 złote. Paragraf znak towarowy prawa autorskie 1/4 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 paragraf znak towarowy prawa autorskie 1.
Kochanie. O Jezu. Muszę chodzić. Co ty odwalasz? No. Dobra, kurwa. Kurwa. Ja. No, to tam w kuchni. No. Kuchni tam, kurwa. Tam w kuchni. Dobra, jest. No. Siedź! No.
Wpłacił 3 złote. O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N.
A nie kurwa chodzić. O.